Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony MacTre. W dzisiejszym odcinku powiem Wam, jak przygotować się do egzaminu teoretycznego z INF.03. Będzie on podobny właśnie do INF.02, do praktyki, teorii, tak. To są zbliżone odcinki, ale chcę powiedzieć Wam od tej strony właśnie, że INF.03, tak? Czyli z egzaminy z poprzednich lat nie warto uczyć się książek, notatek, lepiej robić sobie z zadania, znaczy no po prostu zadania z poprzednich lat, czyli bierzecie sobie na przykład ze strony egzamin informatyk.pl, egzamin na przykład z 22 roku, albo tam po prostu wygenerowanie 40 pytań, robicie te pytania, jak czegoś nie wiecie, na przykład zaznaczycie źle, ale później w podsumowaniu widzicie, że to pytanie mieliście źle, no to dowiadujecie się, jaka jest poprawna odpowiedź i jak dalej nie będziecie mieć takie, a no rzeczywiście ta odpowiedź, no to lepiej sobie sprawdźcie w internecie lub dopiero wtedy w notatkach w książce, dlaczego taka odpowiedź, a nie inna, bo nawet jeśli będziecie tylko patrzeć tak na, no po prostu zobaczycie, że to pytanie macie źle i machniecie ręką, że okej, będę wiedział następnym razem, a nie rozumiecie tego pytania, no to szansa, że zapomnicie znowu z tym pytaniem jest bardzo wysoka, więc lepiej to przeanalizujcie. Kolejne to jest korzystanie z czatu GPT. Jak już skończy się baza pytań lub po prostu nie wiecie z tego pytania czegoś, no to na przykład wpisujecie sobie treść pytania do czatu i daj mi poprawną odpowiedź z tych czterech, co tam macie. I wtedy możecie analizować, że dlaczego to, wyjaśni, dlaczego tak jest, a nie inaczej, dlaczego to jest błędne, to jest poprawna odpowiedź i on Wam wszystko wytłumaczy. No i częstotliwość nauki. Ja polecam, jeśli zaczynacie uczyć się 2 miesiące wcześniej, no to tam przez miesiąc jeden egzamin dziennie wystarczy. Później jak jest miesiąc do końca, to tam z 2-3 egzaminy. Jak już jest 2 tygodnie, to już polecam robić 5 egzaminów dziennie, to przerobicie naprawdę dużo pytań i raczej Was na egzaminie teoretycznym nic nie zaskoczy, bo pytania będą takie same albo bardzo podobne i będziecie już następnym razem po prostu wiedzieć. Dobra, to by było na tyle z tego odcinka. Łapkujcie, subskrybujcie, no i do zobaczenia, no i cześć.